30%. Zapamiętajcie tę liczbę, bo to historyczny rekord, który osiągnęliśmy w 2024 roku. Właśnie tyle energii pochodziło ze źródeł odnawialnych. Ale skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle? Bo to jednocześnie jeden z najniższych wyników w całej Europie. Dlaczego to ważne? Już tłumaczę. Jeszcze na początku lat 90. byliśmy jednym z najbardziej uzależnionych krajów na świecie. Uzależnionych od węgla, rzecz jasna. Blisko 100% naszej produkcji energii pochodziło z tego surowca. Dziś to zaledwie 55%. A im więcej bezemisyjnej energii w systemie, tym niższe jej ceny. Liczby nie kłamią. Spójrzmy na Skandynawię, na Francję czy Hiszpanię. Co je łączy? Wysoki udział źródeł energii takich jak energetyka odnawialna, atomowa i niskie ceny energii właśnie. No dobrze powiecie. Ceny spadają, ale ja tego nie czuję na własnym rachunku. Dlaczego? To efekt zamrożenia cen dla odbiorców indywidualnych. To, co ratowało nasz system przed drastycznymi wzrostami cen energii w 2023 roku, teraz ratuje nas, ale przed spadkiem tych cen. No dobrze, ale o tym, co zrobić, by płacić mniej za prąd, opowiem już następnym razem.